O, witam cię ja, czcigodny Zagrabiuszu. Jak się dzisiaj miewasz w to czwartkowe popołudnie? Co tam słychać u ciebie? Jakieś ustawki robisz, czy co robisz dzisiaj?
O, witaj królu, witaj królu. Ja tutaj między tym naszym złotem się tutaj przesuwam, bo skarbiec na szczęście w jakiś sposób się zapełnił, choć są jeszcze luki i wypadałoby je zapełnić.
Okej, zatem ja ci powiem tak, nie będę tutaj się długo jakoś to podwijał w bawełnę, jak to się mówi, tak kmieciowie se mówią. Kmiecie coś ostatnio zaczęły się jakoś nam rozmnażać, strasznie dużo się ich narobiło, no i żeby ich teraz jakoś kontrolować, bo wiesz, gnojska nie ma na tyle, kmieciów jest najwięcej, no to trzeba by im jakieś numery ponadawać. Co ty myślisz, czy to dobry pomysł?
Ja pomyślałem, bo kmiecie lubią żryć, bo to koryto kochają, no to pomyślałem nad taką sałatą, w której będą te nasze wałlandzkie chipy. I oni będą je konsumować, nie będą nawet świadomi tego, że będą ponumerowani, panie, bo wiesz, jak nasza technologia mendyków, naukowców, niedoukowców się rozwija, tak jak parlamentiry, będziemy mogli wtedy w parlamentirach śledzić.
A to zadam ci takie pytanie, jak już mówisz, że chciałbyś, żeby to było robione w ten sposób, to czy te owoce będą specjalnie pakowane w folię i to czy przypadkiem nie spowoduje, że się nam dużo foliarzy do pracy będzie potrzebnych, czy jak to będzie?
Ja myślę, że zrobimy na początek taką promocję darmowej sałaty i oni nie musi być nawet foliowana, panie, bo co to jest folia? Folia to jest jakieś, nie wiem co to jest za takie, że jak ugryziesz, to się schorujesz, no to oni by się kmiecie bali, to nie musi być. To może być nawet zwiędłe, tylko powiesz, że włożysz w talerzu do wody, ono rozkwitnie i wtedy można to zjeść. Kmiecie to kupią, bo kmiecie wtedy lubią, bo są wege. Wege kmiecie.
Okej, super. Znam trochę wege kmieciów i powiem ci, że oni właśnie się bardzo często na kółka foliarskie zapisują. Również większość z nich ma fakultet z płaskoziemskości.
Bo myślą, że będą te kmiecie, że będą te, tak, że będą te kmiecie, oni myślą, że jak zafoliują, to no to mówi zjem później, nie?
Sam taki tak. Mhm. To ja ci powiem, że tak w ogóle się zastanawiałem też nad tym, jak to jest, jak to się nam w ogóle udaje, że we dwóch, a właściwie to tylko ja, a właściwie to ile właściwie było pradawnych smoków? Kto tu rządzi tak naprawdę? Bo to wiesz, my tylko przekazujemy wolę.
Panie, oficjalnie tak, ty rządzisz, a nieoficjalnie, no ja robię te ustawki, a ty podpisujesz. No to czyli ten, kto podpisuje, no to wprowadza to w życie, czyli rządzi.
Aha, czyli
Tak mi się wydaje, no. <clears throat>
no dobra, no to czyli powiedzmy, jak nam się to udaje, że kmiecie do tej pory nie przyszły i nie powiedziały: ej, a dlaczego wy nam rozkazujecie, a my tylko wszystko kmieciujemy? To dlatego, że jak to było? Bo z tego co wiadomo, to było to tak dawno, że jedynie co się ostała tylko ta wiedza, którą podaje deedukacja, czyli ta prawdziwa, ta, o której my mówimy, że jest prawdziwa i to tak właściwie my nad kmieciami władzę stanowić musimy, bo sam nad sobą kmieć nie potrafi. A lękać się musi, no bo mówimy, że wszystko mówimy mu to, co jest groźne, no.
No stąd dziel kmiecia, a dukaty mnożyć będziesz, panie.
Aha, czyli jak to chcesz podzielić kmiecia? Jak go przecież przedzielisz, to taki kmieć nie będzie kmieciował, bo już będzie zepsuty, zutylizowany będzie.
Nie no, taki kmieć w sensie takim, że ma być oddzielony od drugiego kmiecia, sąsiada. I w taki sposób, panie, żebym myślał. Nie w taki, że go przedzielać, bo co nam martwy kmieć da? No nic. Jedynie zarobek jeszcze z tego pochówku, nic więcej i to wszystko. A tak to my musimy mieć kmiecia, który no prawie do tych 100 lat niech dożyje, bo im życzymy to, <laughs> żeby mogli, żeby nasze pacholęta tutaj władcze nie musiały pracować.
No, no.
Aha, czyli to taki myk to, bo ja tak się zastanawiałem właśnie, bo ja bym się tak raczej nie dał nabrać, jakby ktoś do mnie przyszedł i powiedział mi na przykład, że ja sobie nie mogę nasion wziąć od kogoś i sobie sadzić jedzenia swojego, albo sobie kopać w ogródku. Bo jeszcze by mi powiedział, że tam gdzieś dawno, dawno temu, jakieś powiedzmy 2000 lat temu działy się pewne rzeczy i ja bym musiał w to uwierzyć i wtedy, no, ale to przecież, no to no wiesz, mnie się to w głowie nie mieści troszkę, ale no są u nas te kmiecie jednak i coś tam jednak się udało zakotwiczyć w tych czajnikach u nich.
Dlatego, panie, żeśmy ustalili, że dukat, jak sama nazwa wskazuje, służy do perpetuum mobile z niewolą, a w zniewolą możemy my, władcy, wszystko tłumaczyć, że za większe oddatki i że dukaty tracą na wartości poprzez inwaulację. <laughs> Nie będę mówił, jak to brzmi. Jest winien szatan za wschodniej rubieży granicy. Ten, no, spytacie, Jarosław? Zmora Grabiecki? My to wiemy oczywiście, panie, ale ten, no, jakiś Plutin, a my wiemy kto.
A.
No.
Hmm. Zatem no, trzeba kmieciom co jakiś czas idoli kreować, by mieli niby wybór, bo no wiadomo, to niebiesko-żółtych z nudów nie musieli się malować, tak? No jakoś to musi to funkcjonować.
No bo te ryje se wymalowali, tak, niebiesko-żółte i dlatego właśnie trochę się pogubili. A my możemy tylko się na razie temu przypatrywać, bo jak tylko, panie, się odezwiemy z nieodpowiedniego drzewa, z plakatu, no to te kmiecie, nie wiem, biją głową w to drzewo i mówią, że jest inaczej, bo im mówią inaczej, tylko właśnie zastanawiam się, z jakich parlamentirów oni korzystają.
No wydaje mi się, Zagrabiuszu, że kmiecie, tak jak ci powiedziałem na początku, my im mówimy to, co jest prawdą, od kiedy my im mówimy, tak? Więc trzeba dbać o to, żeby mniej więcej to, co małe kmiecie się mają nauczyć, to kmiecie se tak trzymały tak całe życie, bo inaczej to przecież nie zadziała. No. To sam doskonale wiesz, sam tworzyłeś też deedukację, sam starałeś się jak najwięcej, żeby kmiecie oddatkowali, więc jak na razie idzie.
I się bali, i się bali, i się bali.
Tak, tak.
I dlatego właśnie, dlatego, że tutaj mógł wskazać, że kmiecie lubią się bać, stąd w kmieciowych wideooborach wyświetlą sobie z nudów horrory, że jak nie pójdą do namiotu szczypawiennych, to im trzecie jądro wyrośnie i kmieciopotworki zrodzone będą. Słyszałeś, żeś, panie, o tym?
No tak, słyszałem i w ogóle powiem ci, to jest coś, co mnie akurat najmniej teraz martwi, bo najważniejszą rzeczą dla mnie dzisiaj jest przekazać dobre wieści. Właśnie się tutaj pojawiła pewna osoba, przywitała się, tutaj widzimy Katarzyna Koci DT. I jeżeli pozwolisz, Katarzyno, to prosiłaś pod ostatnim odcinkiem, pytałaś, czy będą certyfikaty z ostatniego szkolenia. A więc tutaj teraz sobie popatrz na ekran. Tutaj ci wyświetlę.
Czary mary. <laughs>
To jest dla ciebie właśnie specjalnie. Takie też otrzymają wszyscy, o ile będziemy mogli wiedzieć, jaki masz adres e-mail, to już tam napiszesz sobie wiesz, gdzie nas znaleźć, więc będziesz mogła spokojnie otrzymać taki właśnie certyfikat ze szkolenia. Jest bardzo ważny.
Oj, królu, zobacz na parlamencik.
Obowiązuje w całej Wałlandii.
Ze szczęścia się popłakała, ze szczęścia się popłakała nasza królowa. No to dobrze, dobrze.
Mhm.
<laughs>
No to tak. Także inni królowie i królowe i króle <chuckles> mogą do nas oczywiście napisać, no i wtedy będziemy to jakoś tam działać z tym. No, a jakieś rozporządzenia w ogóle Zagrabiuszu są odnośnie tego, czy tak każdy, kto był na szkoleniu, może dostać, czy jak to jest? Bo egzaminy będziemy robić?
Otóż, panie, powiem tak. Jeszcze mogę dodać, że a propos tych horrorów, co oni lubią, będą egzaminy robione oczywiście, takie, że królowa będzie się musiała ze mną tutaj w Wałlandii spotkać. No i wtedy będziemy rozmawiali. A propos horrorów jeszcze, panie, na jesień trzeba kmieciom nowe zagrożenia zastosować, co by w swawoli swej nie polecieli za daleko i nowy wariant przygotować pod szczypawienie. Dlatego też tutaj niech kmiecie się za bardzo nie cieszą, bo zagrożenie nadal trwa, bo oni muszą czuć to zagrożenie, panie. No. Choć skoro królową żeś tutaj zauważył, to pewnie nas ktoś podsłuchuje jeszcze dodatkowo. No. Ja się nie mam obawy, no właśnie, tak, nie mam obawy o to, że kmiecie się zbuntują, gdyż wielu kmieci po prostu lubi co robić?
Właśnie.
Kmieciować. No i grubo się zastanawiamy, król żeś sam nawet do mnie napisał właśnie gołębią pocztą, że zastanawiamy się, co będzie, kiedy kmiecie przestaną nas słuchać i zaczną sami sobie co robić?
Mhm. No nie wiem, no zaczną sobie królować.